Witam wszystkich, z tej strony Owcal, a to jest chyba 13. odcinek z serii Let's Play Pokemon Unbound PL. No i dzisiaj idziemy dostać moc mega ewolucji w Tarmigan Mansion, więc tam sobie pójdziemy. Ja znam drogę, bo zanim włączyłem nagrywanie, no to spojrzałem na mapę. To powinno być w dół i w górę. <clears throat> Więc właśnie tak pójdziemy. Tutaj chyba. Którędy? To w lewo tylko można. O tutaj. Oj, znowu będzie zabawa w strength. No ale dobra już. O dobra, co my tu mamy? Roseli Berry. Ja tam nie bawię się w berry, ja ich nie używam. Więc no, raczej mi się nie przyda, ale okej. Nie no, serio. Co ty tu masz? Sudowoodo. Magcargo. No to niech wejdzie Kibel. Czekaj, jak on miał abilitkę? Nie wiem, ale zabił Kibla, więc nie fajnie. Godzilla, musisz go zniszczyć. No, właśnie tak. Steelix. No to niech Godzilla też zostanie. I Graveler. No to niech Sosna wejdzie. Może coś zrobi w końcu. No, brawo Sosna. A i tak myślałem w ogóle poza nagraniami. I chyba zostawię tą drużynę taką, jaką jest. Spróbuję wyewoluować Sosnę i resztę zostawię, po prostu podtrenuję. No ten skład nie jest jakiś bardzo zły. Tylko trochę. Zwłaszcza, że my się zaraz będziemy zmierzać do tego miasta i tutaj będziemy mogli mieć item, który pozwoli mi ewoluować sosnę. No i dobra, uleczmy się. I musimy znaleźć te mansion, czy jak to tak? Tak. No to zobaczymy, gdzie to jest.
To może być to, ale nie wiem. A nie. Research Lab. Czy to nie jest to takie coś, gdzie się ten skamieliny wykluwa? Nie wiem, ja żadnej skamieliny chyba nie mam. Czy mam? Nie. Może mogłem gdzieś zdobyć, ale nie udało się. Ty, co jest? Mhm. No to fajnie. To musi być to. No właśnie. Czy tu będą walki? Aha. No dobra. Spróbujemy to przejść. Weavile zostajemy. Tutaj mamy Escape Rope. Carbos. Chyba na górę pójdziemy. Tutaj wycofamy i damy kibla. Tutaj też fly. No i idziemy dalej. Na razie dobrze idzie. Nikt nie ginie, może poza kiblem w którejś tam walce. Co ona wysyła? Nie wiem, dajmy nale. A, możemy tego użyć. Altaria. Tutaj my może godzinę. Dobra. A ty co będziesz miał? Venomoth. To Strength. Vespiquen. No to niech jaszczurka pokaże swoją moc. W końcu. No i dobra, dziękuję. Phantom Force. No i to mi się podoba. To mi się podoba, naprawdę. Tylko zamiast czego? Ja nie używam Branch Poke. Ale to ma w sumie dużo pipi. W sumie zamiast Confuse Raya.
Tutaj Strength. Gardevoir. A tutaj chyba jest ten typ baśniowy. No to jaszczurka. I Poison Fang. Nidoking. Oto Kibel. Fajnie zbalansowany team mamy. Mamy prawie na wszystkie typy tutaj jakąś odpowiedź. A w ogóle, kto tutaj z moich Pokemonów może mega ewoluować? Wiem, że Tyranitar będzie mógł. I to chyba w sumie tyle. No, tylko Tyranitar będzie mega ewoluował. Mogłem pomyśleć, zanim tutaj drużynę zrobiłem. No ale dobra, trudno. Będziemy mieli chociaż mega Tyranitara. To lepsze niż nic. Quagsire. Dobra, zostańmy. Teraz... Nie, nie chcę. Primeape? Nie, Piloswine. Coś myślę, że tutaj będzie bardzo dużo walk. Więc trochę słabo. No ale cóż. Muszę udowodnić, że jestem godzien tutaj mocy mega ewolucji. Co ja mam do tego zagadać? A i chyba tam te coś się otworzy, ale nie wiem. No. Podwójna walka. Ciekawie. Weźmy Strength na Salazzle i Crunch. O, ty też się Thrasha uczysz. Nie. Mist, podziękuję. Hammer Arm. I też Crunch. Czy ja kliknąłem Brutal Swing? Dobra, nieważne. Strength. Crunch.
Trochę dostaliśmy po dupie. Zobaczmy, czy mamy jeszcze te super potki. Mamy. To dużo w miarę. Weźmy na pierwsze miejsce jaszczurkę może. W sumie to na drugie. Co to jest? Co to za cholerstwo? Aha, dobra, już rozumiem. Ale co to zmienia? Aha, to zwykłe... A dobra, rozumiem. Rozumiem, chyba wybrałem odpowiednią. Dobra. Tutaj dobrze, że jaszczurkę wybrałem na pierwsze. Ta babcia co będzie miała? Krobat. Tu już trochę słabo. Niech Nala wejdzie. A i w ogóle, jak wam minęła majówka? Bo mi dobrze. O ile w ogóle ktoś słucha. Dobra. Czy brać zamiast bajta, czy nie? Tak, wezmę. Taki upgrade. Marowak. Tylko jaki? W sumie na oba kibel zadziała. Liki, liki. Piniata nie żyje, więc trochę słabo. No to niech będzie Nala. Tutaj Nala jest zbyt OP. Ona wszystkich niszczy tutaj. Okej, to jest ta baba, z którą mam chyba pogadać.
Okej. Czy ona będzie używać mega ewolucji? Bo jeśli tak, to trochę mamy przesrane. Dobra, pamiętajmy, że to w tej grze jest typ Fairy. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Poison Fang. Jeszcze raz. Aha, no to fajnie. Nala. Altaria, no to niech Godzilla wejdzie. Mega Altaria. Okej. Nie spodziewałem się. Dobra. Trochę sraka. Może Bulldoze? No to fajnie. Czy my to w ogóle wygramy? Empoleon. No to jeszcze raz Nala. O, na hita. Delphox. No to kibel. Chyba się uda. <laughs> No i dobra. Dziękuję bardzo. Wygraliśmy walkę z tą straszną panią. Okej, co wybieramy? Mega Ring, Mega Bracelet, Mega Cuff, Mega Charm. A co to jest? Mega Cuff i Mega Charm. Dobra. Ja biorę chyba Mega Bracelet. W sumie to, co to za różnica? I tak chyba tego nie będzie widać, ale nie wiem. Mega Bracelet. Czekaj, tu można zobaczyć, jak to wygląda. To wygląda jak gówno. To już wygląda lepiej. Tego nie skomentuję. To chyba może wezmę Mega Cuff? Niech będzie. I tak chyba to nie ma różnicy, ale nie wiem.
No to akurat wiem. Grałem w Pokémon X i Y, a tam były mega ewolucje. Altarianite. Nie skorzystam. Tak jak mówiłem, kibel ze mną zostaje na zawsze do końca tej serii. Ja go się nie pozbędę. Nie będę brał żadnej Altarii. Kibel zostaje z nami na zawsze. No i dobra. Zdobyliśmy tutaj umiejętność mega ewolucji. Mamy tutaj kamień do mega ewolucji Altarii. I nawet nie wiem, ile ten film trwa. On chyba krótko <laughs> coś trwał, ale i tak go skończę, bo czemu nie, no. W ogóle sprawdźmy, co mamy na następny odcinek. Okej. Dehra City, no właśnie. No to w następnym odcinku postaram się wyewoluować tą oto bestię. No, a ten już dobiega końca. W sumie to już jest koniec. A więc co? Żegnam.